Brązowy medal jak smakuje?
W znanej sobie hali bardzo dobrze. Dla mnie wyjątkowo i myślę, że w ogóle dla całej Warszawy wyjątkowo, bo no my tych medali tyle nie mamy w tej erze, że tak powiem, nowożytniej warszawskiej siatkówki, co PGE Skra Bełchatów. No tutaj już się nie mieszczą te trofea na hali, a dla nas każdy medal smakuje wyjątkowo. Daje nam trzeci rok z rzędu Ligę Mistrzów w Warszawie i myślę, że to jest nasz olbrzymi sukces i patrząc jak ten sezon, na ten cały sezon, jaki on miał przebieg, to i też kogo pokonaliśmy po drodze i że startowaliśmy do tych playoffów z 6. miejsca, to myślę, że to jest nasz duży sukces.
A Skra was dzisiaj zaskoczyła tym, że nie chcę powiedzieć, że tak łatwo oddawała punkty, bo wyście wywierali bardzo dużą presję na zagrywce przede wszystkim w tych setach i chyba to było kluczowe, bo w każdym secie, może za wyjątkiem tego trzeciego, no ta przewaga była budowana tak konsekwentnie, że właściwie potem już trudno było was dogonić, wy byliście rozpędzeni. Skra dzisiaj może tak nie do końca.
Ja mam wrażenie, że to my trochę zaskoczyliśmy naszą grą Bełchatów, bo po pierwszym secie w Warszawie, w ostatnim meczu oni coś zmienili w swojej grze i naskoczyli na nas, rozkręcili imprezę na boisku. Norbert Huber dał świetną zmianę i mobilizował tam wszystkich chłopaków i sztab do zwycięstwa i tak naprawdę wyszarpali ten mecz. I my gdzieś tam w rozmowach przed tym meczem wiedzieliśmy, że musimy zrobić dokładnie to samo od pierwszej piłki, bo podejrzewaliśmy, że Bełchatów jakby dalej będzie tak samo walczył jak w tym meczu w Warszawie. I to się nam udało od pierwszej piłki. U nas była impreza połączona ze świetną grą całego zespołu i przetrzymaliśmy też ten trudny moment w trzecim secie, gdzie już ta gra była na styku i ten set był najbardziej wyrównany, a i tak postawiliśmy tę kropkę na D i myślę, że z tego powodu się bardzo cieszymy i dlatego też ten medal smakuje wyjątkowo.
Można powiedzieć, że lepiej poradziliście sobie mentalnie w tych meczach o brązowy medal niż rywale?
No myślę, że daliśmy mocno ciała w meczu u nas i trochę chyba ta taka presja, że gdzieś tam z tyłu jest schowane konfetti, tam gdzieś leżą te medale i tu już wiadomo, że fajnie by było to skończyć w Warszawie. To mimo tego, że powinniśmy mieć luz w głowie, bo mogliśmy ten mecz przegrać, nic się by nie stało, to my byliśmy jakoś bardzo spięci i starczyło nam tej motywacji tylko na pierwszego seta, a potem Bełchatów pokazał nam, że to są play-offy i to nie będzie takie proste. I myślę, że dzisiaj paradoksalnie jakby to, że wiedzieliśmy, że to już jest koniec, obojętnie co by się nie wydarzyło i że musimy postawić wszystko na jedną kartę i spróbować zaryzykować i ryzykować w trudnych piłkach, bo dzisiaj bardzo wiele takich trudnych kontr kończyliśmy dzięki naszej odwadze po prostu w momentach, kiedy czasami we wcześniejszych meczach wstrzymywaliśmy rękę, dzisiaj wszyscy graliśmy odważnie i to zaprocentowało.